Wilk i
Siedem koźlątek.
Była raz sobie stara koza, która miała siedmioro koźlątek i powiedziała do kózek tak. Kochane dzieci, wybieram się do lasu, a wy strzeżcie się wilka, bo jeśli przyjdzie, to pożre was ze skórą i kośćmi. Od razu poznacie go. Po czym? Po czarnej łapie i ochrypłym głosie. Wtedy koza zabeczała wesoło i bez obaw wyruszyła do lasu. Otwórzcie, drogie dzieci, to ja, wasza matka. Wróciłam i każdemu przyniosłam coś pysznego. Poznały, że to kto?
Wilk.
Na pewno nie mama, prawda? I zawołały: Nie, my nie otworzymy! Nie jesteś naszą mamusią.
Farbował się na biało.
Gdy go zjadł, jego głos stał się cienki i delikatny. Wrócił głos do czarną łapę położył na oknie i od razu koźlątka wiedziały, że ich mama takich łap nie posiada. Wielkich, czarnych i pewnie pazury miał jeszcze do ziemi, co? I wtedy koźlątka zawołały: Nie otworzymy ci, wilku, bo nasza mama nie ma takich czarnych łap. Wilk pokazał taką łapę. Dobry wilk. Popatrzcie, co się działo, kiedy wkroczył wilk do domu. Wkrótce do domu wrócił kto? Stoły, krzesła, ławki poprzewracane, balia potłuczona. Wołała: Filip, Ebi, Olek, Karol, Tomek, Julka. A gdy zawołała najmłodsze koźlątko, Lenka, usłyszała cienki głosik. Mamusiu, jestem w skrzynce od zegara. Kiedy wyjęła koźlątko, opowiedziało jej, że przyszedł wilk i co zrobił?
Zjadł wszystkie koźlątka.
I wszystkich pożarł. Możecie sobie wyobrazić, co robiła koza po stracie dzieci. Na pewno strasznie szlochała, prawda? Wcale nie spodziewała się tego, że zastanie w domu to, co zostało. Rozcięła wilkowi brzuszysko. Chciał iść do studni i napić się. Radośnie tańczyły wraz z matką dookoła studni.